Cała dziewiątka jest załadowana do maszyny i ruszyły. Nieźle ruszyła Karencja. Walka o prowadzenie do przodu poszła Emigracja. Emigracja, blisko niej Dedoro, polem Honorata, Księżna Toru. Księżna Toru galopuje najbardziej zewnętrznym torem. A prowadzi Emigracja, blisko niej Honorata, przy wewnętrznej Dedoro. Za chwilę wyjdą konie na prostą. Dedoro zyskał na zakręcie, atakowany jest w tej chwili przez Emigrację. Dedoro, Emigracja, polem Honorata, Księżna Toru. Prowadzi Emigracja. Do celownika jeszcze sporo, jeszcze 300 metrów. Emigracja polem, rozpędza się Honorata. Honorata już jest w tej chwili pierwsza. Druga na razie Emigracja, ale atakowana jest przez Księżną Toru. Jeszcze 50 metrów do celownika. Księżna Toru doskonale wygrywa ten wyścig. O, druga będzie chyba jednak Emigracja, blisko niej Honorata.